Witam kolegów w kolejnym odcinku serii Polski Technik Wynalazca. Tym razem omówię temat strugowania, a właściwie szukania strug. Wiele osób, które są fanami kinetyki wiatru, czyli mówiąc kolokwialnie wiatrakami, popełnia gigantyczny błąd, stawiając swoją instalację w miejscu, gdzie kiepsko wieje. Struga może zmienić swój kierunek i siłę nawet na odcinku zaledwie stu metrów, czyli w jednym miejscu będziecie mieli niezły powiew, podczas gdy ukształtowanie terenu zmieni kierunek głównej strugi na tak krótkim odstępie. A na to wpływać może wszystko. Ustawienie drzew, domów, a nawet krzewów. Moi drodzy koledzy, zbudowanie instalacji wiatrowej to jedno, ale to dopiero połowa sukcesu, bo ustawienie tej turbiny to dopiero trudne zadanie. Nim się zdecydujecie, gdzie to ma stać i pracować na wasz pożytek, trzeba przeprowadzić pomiar miejsc do ustawienia zestawu i pomiar powinien być przeprowadzony wiele razy w tych samych miejscach. Jak kształtuje się struga wiatru w dolinie, a jak na wzgórzu, jak wpływ ma na strugę teren pochyły na lewą stronę, a jak na prawą, czy ustawienie turbiny na dachu domu to dobry pomysł, czy bardzo kiepski, czy ustawiamy przed zabudowaniami, czy za nimi. A jak zmusić strugę do współpracy, czyli sztuczne ukierunkowane strugi wiatru? To bardzo rozległe zagadnienie. Proszę mi uwierzyć, że mało jest osób, które na tym się dobrze znają, a to, gdzie ustawicie swoją instalację, będzie determinowało uzyski energii z takiego zestawu. Reasumując, możecie zbudować idealną i perfekcyjną instalację wiatrową, ale jeśli ustawicie ją w miejscu bez strug, to będziecie mieć nic innego jak pomnik własnej głupoty i nic więcej. I oby nikt nie krzyczał, że ta cała energia wiatrowa to jest do D. Nie ona. Ale ten, kto źle wykonał swoją robotę, nie ma złych pomysłów. Jest tylko kiepskie wykonanie. Więc jak ukończycie swoją turbinę, to pamiętajcie, że ona będzie pracować tylko w takim miejscu, gdzie są strugi wiatru, a czasem trzeba je zwyczajnie wytropić. Dziękuję za obecność, oczekuję na wasze opinie i komentarze oraz zapraszam na kolejne odcinki.